Ojcze, przyjmij postanowienie życia w doskonałej czystości i naśladowaniu Chrystusa, które z Bożą pomocą odnawiam wobec Ciebie i świętego ludu Bożego.
Boże, Ty mieszkasz w czystych ciałach i kochasz dusze nieskalane. Boże, Ty w swoim słowie, przez które wszystko stworzyłeś, tak podnosisz ludzką naturę, skażoną na początku świata skutkiem podstępu szatana, że nie tylko przywracasz jej pierwotną niewinność, lecz także pozwalasz jej doświadczyć niektórych radości, jakie na nią czekają w przyszłym życiu. I ludzi prowadzących jeszcze życie doczesne już teraz upodabniasz do aniołów. Wejrzyj, Panie, na tę swoją służebnicę, która dzisiaj w Twoje ręce składa postanowienie życia w czystości i oddaje serce Chrystusowi, który ją natchnął tym pragnieniem. Przez swoją łaskę wylaną na wszystkie narody wzywałeś niezliczonych ludzi ze wszystkich plemion pod słońcem, aby się stali dziedzicami nowego przymierza. Chociaż żadne zakazy nie pomniejszyły czci należnej małżeństwu i nadal trwa błogosławieństwo udzielone mu na początku, dzieciom swoim zrodzonym nie z krwi ani z woli ciała, ale z Ducha Świętego, ze swej hojności udzielasz takiego daru, że niektóre z nich z Twego natchnienia wyrzekają się ludzkiego związku, a pragną związku wyższego, którego małżeństwo jest cieniem. Nie zawierają małżeństwa, ale miłują rzeczywistość, którą ten znak zapowiada. Weź, Panie, w opiekę i obronę tę siostrę, która błaga o Twoją pomoc i pragnie się umocnić w otrzymanej łasce. Broń ją przed wrogiem, który im świętsze widzi zamiary, tym przebieglejszych podstępów używa do ich zniszczenia. Niech nie odbierze jej chwały czystości, wkradając się do duszy przez bramę niedbalstwa i skłaniając dziewicę do niewierności złożonym przyrzeczeniom.
Niech Duch Święty udzieli jej roztropnego umiarkowania i mądrej dobroci, powagi i łagodności, czystości i wolności. Niech płonie miłością ku Tobie i nie kocha niczego poza Tobą. Niech swoim życiem zasłuży na pochwałę, ale jej nie pragnie. Niech wielbi Ciebie przez świętość ciała i czystość duszy. Niech służy Tobie w miłości i bojaźni. Ty bądź jej chwałą, radością i pragnieniem. Bądź dla niej pociechą w smutku, radą w niepewności, obroną przed krzywdą, cierpliwością w ucisku, dostatkiem w ubóstwie, pokarmem w poście, lekarstwem w chorobie. Niech wszystko znajduje w Tobie, bo ponad wszystko wybrała Ciebie, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Przyjmij obrączkę, znak zaślubin z Chrystusem i dochowaj nienaruszonej wierności Twojemu oblubieńcowi, abyś mogła wejść na wieczyste gody. Przyjmij księgę modlitw Kościoła, aby z Twoich ust nieustannie płynęło uwielbienie Ojca Niebieskiego i prośby o zbawienie całego świata.
Miłość Chrystusa porywa potężnym nurtem jak rzeka, która unosi do portu wiecznego światła i szczęścia. Miłość mocniejsza od śmierci i nic jej zniszczyć nie zdoła. Swoim płomieniem ogarnia człowieczą duszę i ciało. Miłość Chrystusa jest głębią poznania Bożych tajemnic, źródłem przejrzystym pokoju, ogniskiem czystej